Matematyka to nauka, która jest wszędzie. Otacza nas w postaci geometrii, zarówno płaskiej, którą są figury, oraz przestrzennej w formie brył geometrycznych. Prostopadłościany, stożki, walce, kule to elementy służące do modelowania trójwymiarowych obiektów przestrzennych. Architektura mojego rodzinnego miasteczka, szczególnie mieszkalna z drugiej połowy dwudziestego wieku, opiera się głównie na prostopadłościanie. Przykładem są te oto bloki osiedla mieszkaniowego. Więcej zdobniczych form można zaobserwować w budynku kościoła, którego kształt jest bardziej skomplikowany. Na zwieńczeniu jednej z wież jest półkula, a na drugiej ostrosłup o podstawie ośmiokąta. Nie brakuje tutaj też figur. Koło znajduje się w witrażu i tarczy zegara, a trójkąt zdobi frontową ścianę. Dużo brył obserwujemy także w budynku pałacu, w którym mieści się zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego. Na uwagę zasługuje tu figura obrotowa, mianowicie walec pełniący funkcję kolumn. Dach hali sportowej szkoły podstawowej ma kształt połowy walca. Prostokąt pojawia się w otworach okiennych i drzwiach oraz rzucie prostokątnym dachu. Figury geometryczne widać również w formie znaków drogowych o rozmaitych kształtach: koła, kwadratu, ośmiokąta czy trójkąta. Obserwując lututowski rynek z lotu ptaka, ukazuje się kompozycja, w której przeważa prostokąt. Figura ta najczęściej wyznacza kształty klombów, parkingów czy dach wiaty przystankowej. Takie przykłady możemy wymieniać bez końca. Każdą budowlę możemy rozkładać na drobne elementy i zobaczymy, że składa się ona z figur i brył geometrycznych. Bo czym innym jest cegła, z której budujemy domy, niż prostopadłościanem. Rozważając ten temat, widzimy, że geometria jest wszędzie. To ona nadaje styl i charakter miejscom, w którym mieszkamy.